Bardzo nam się spodobał pomysł, podobały nam się propozycje, które Państwo nam tutaj przedstawili w tych, w tych zadaniach. No i to możliwość, że możemy się rozwinąć, że możemy z tego wykorzystać do, do realizacji programów o zdrowiu, które realizowane są tak naprawdę już od wielu, wielu lat na każdym poziomie wiekowym. O zdrowiu, o zdrowym odżywianiu, o no, generalnie o środowisku, jak tu były jeszcze inne, inne tematy poruszane, też rozmawiamy, ale myślę, że udział w tym konkursie poszerzył nasze, nasze, nasze możliwości i przede wszystkim wyjście na zewnątrz, co w tej chwili, w dzisiejszych czasach jest bardzo modne i na czasie i staramy się również z naszymi umiejętnościami, naszą wiedzą wychodzić poza, poza ramy naszego budynku. No i to nam dało duże możliwości. W przedszkolu generalnie dzieci są bardzo chłonne na każdą informację, na każdą wiedzę, są bardzo ufne i wiedzę, którą my przekazujemy, bardzo przyswajają sobie i się utożsamiają z tą wiedzą. I myślę, że na pewno, przynajmniej na poziomie teraz, jak są w wieku przedszkolnym, kiedy przychodzą tutaj, kiedy idą do domu z przedszkola, na pewno tę wiedzę wykorzystują, namawiają rodziców i, i swoje rodziny do angażowania się w, właśnie w takie, takie tematy. Natomiast nie wiemy, co będzie działo się dalej. Mamy nadzieję, że to, co przez tyle lat my tutaj im wpajamy, dzięki takim akcjom między innymi, no, jakiś ślad pozostawi i, i ta chęć właśnie kontynuowania tego. Natomiast no, gwarancji nie mamy, tak? No, no nie mogę dać takiej gwarancji, że to, że to będzie procentowało później. Myślę, że jeżeli w późniejszych latach w szkole tak będzie to kontynuowane, na pewno, to na pewno dzieci będą też chciały się zdrowo odżywiać i, i, no, i przestrzegać tych wszystkich norm.
Tak, daje nam to możliwość integrowania wszystkich grup wiekowych tutaj w przedszkolu, gdzie dzieci są zamknięte w swoich salach, w swoich grupach. A to nam dało możliwość wspólnej zabawy bez względu na podział wiekowy i bez względu na, na, na grupy, w jakich dzieci. Reakcja nasza na, na, na wiadomość o wygranej była bardzo żywiołowa, ogromna. Myśmy się cieszyli, nie tylko dzieci, rodzice, ale także grono pedagogiczne, bo daje nam to wiele możliwości, ta nagroda.
Tak, bo do tej pory posługiwałyśmy się ilustracjami, atlasami, albumami. No wiadomo, no, w obecnych czasach bardzo dużo materiałów, programów, ciekawych audycji znajduje się na płytach, które będziemy mogły wykorzystać i pokazać dzieciom na szerszym ekranie.